Czy srebro wkrótce osiągnie $50 za uncję? Eksperci prognozują kolejne wzrosty. Srebro w 2025 roku wyprzedza złoto, notując dynamiczne wzrosty i osiągając ponad $42 za uncję. Srebro zyskuje w 2025 roku dzięki połączeniu czynników wspólnych ze złotem oraz problemów podaży, które sprawiają, że metal staje się coraz trudniej dostępny. Jak podkreśla Peter Croft, zidentyfikowane rezerwy wtórne spadły znacząco w ciągu ostatnich lat, a rosnące wykorzystanie w przemyśle, energii słonecznej i magazynowaniu w bateriach dodatkowo zwiększa popyt. Dodatkowo oczekiwana obniżka stóp procentowych przez Fed oraz ograniczona podaż inwestycyjna wspierają ceny srebra, a analitycy prognozują dalsze wzrosty do $45 w tym roku i nawet $50 w 2026 roku. Srebro przewyższa złoto w 2025 roku, napędzane zarówno oczekiwanymi obniżkami stóp Fed, jak i obawami inflacyjnymi. Niedobór podaży oraz spadające rezerwy wtórne zwiększają presję cenową, co wyróżnia srebro wśród metali szlachetnych. Ponad połowa światowej podaży srebra trafia do przemysłu, w tym energetyki słonecznej i centrów danych AI, co wspiera popyt. Polityka Fed i ograniczona dostępność fizycznego srebra w ETF-ach stwarzają możliwości dalszego wzrostu cen do końca roku i w 2026 roku. Dlaczego srebro bije złoto? Czynniki makro i niedobór podaży wywołują wzrosty. Srebro staje się liderem wśród metali szlachetnych w 2025 roku, wyprzedzając złoto, które wciąż bije rekordy cenowe. Według Petera Krautha z Silverstock Investor dynamiczne wzrosty srebra napędzają oczekiwane cięcia stóp przez Fed, rosnące zastosowania przemysłowe oraz ograniczona podaż, co może sprawić, że kruszec utrzyma silny trend wzrostowy przez resztę roku. To, co napędza srebro, to zarówno wspólne czynniki z złotem, jak i coś zupełnie innego – niedobór podaży. Zidentyfikowane rezerwy wtórne spadły znacząco w ciągu ostatnich 4 lat, a rynek zaczyna zdawać sobie sprawę, że srebro jest rzadkie i trudno dostępne, wyjaśnia Croft. Ceny srebra i złota zyskały znacząco, gdy rynek zaczął uwzględniać wznowienie cyklu obniżek stóp Fed. Croft podkreśla, że rezerwa federalna musi balansować między inflacją a ochroną zatrudnienia, a to napędza popyt na metale szlachetne. Jeśli Fed obniży stopy przy wysokiej inflacji, scenariusze makroekonomiczne mogą się radykalnie zmienić, mówi Croft. Niedobór podaży i popyt przemysłowy na srebrze. Około połowa światowej podaży srebra trafia do zastosowań przemysłowych, w tym w sektorze energii słonecznej i magazynowania w bateriach. Croft twierdzi, że rynek mógł przecenić spadek popytu przemysłowego, ponieważ rozwój fotowoltaiki i taniejące baterie pozwalają na bardziej efektywne wykorzystanie energii.
Sektor AI i centra danych coraz częściej integrują energię słoneczną z magazynowaniem w bateriach, co zwiększa popyt na srebro, tłumaczy Croft. Nowe ograniczenia inwestycyjne i ETFY. Wojny handlowe i zagrożenia taryfowe dodatkowo ograniczyły dostępność srebra dla inwestorów. Większość srebra dla ETF-ów jest przechowywana w Londynie, gdzie obecnie 80% zasobów przypada na fundusze, pozostawiając jedynie 20% na pożyczki lub dostawy fizyczne. Fizyczna podaż pozostaje napięta, co wspiera dalszy wzrost cen, dodaje Croft. Prognoza dla srebra i perspektywy rynkowe. Najważniejszym średnioterminowym czynnikiem jest polityka Fed, która wznawia cykl obniżek stóp procentowych. Historycznie srebro rosło średnio o 332% w ciągu od 12 do 18 miesięcy po wznowieniu cyklu cięć stóp. Obecnie srebro może wkrótce osiągnąć 45 dolarów do końca roku, a w 2026 roku prawdopodobnie 50 dolarów za uncję, prognozuje Croft. Pomimo możliwości krótkoterminowej korekty po wrześniowej obniżce stóp, analitycy wskazują, że każdy spadek cen może stanowić okazję do kupna. W poniedziałek srebro utrzymuje się powyżej 42 dolarów za uncję, kontynuując stabilny trend wzrostowy.